Elo, elo, trzy dwa zero, piątek, piątunio. Nagrywam do Was kolejnego vloga. U nas w weekend będzie się dużo działo. Ja Was zabieram, nie będę Wam zdradzać tajemnicy co dzisiaj, ale zabieram Wam między innymi do sklepu, pokazać Wam właśnie produkty, odpowiedzieć na te pytania dokładnie ile co kosztuje. Pójdę do Joe Caputo, bo jest blisko z buta i pokażę Wam jak i co, ile dane produkty kosztują, więc zaczniemy od tego. I tu właśnie jedno z tych pytań. Wybrałam spożywkę, ponieważ drugie pytanie do tego bardziej nawiązuje. Jeżeli będzie chodziło o konkretne produkty, to dajcie znać, jak będę w sklepie, to będę się rozglądać, ale tym razem sprawdzimy marchewkę, cebulę, buraki, przynajmniej te produkty, ponieważ Krystyna wspomniała, że ktoś mówi, e, e, że kosztuje piętnaście dolarów. To jest naprawdę bardzo dużo by było, gdyby tyle było, więc e, powiem Wam e, może piętnaście centów <laughs> za sztukę, bo no tak się zdarza. Także powiem Wam dokładnie, ile co kosztuje, jeżeli chodzi o spożywkę, warzywa, owoce, takie różne rzeczy. dwadzieścia minut do sklepu, nawet nie, to uszy odpadną. Ostry wiatr, nie wiedziałam, znaczy zimno bardzo. Dobrze, że mieliśmy rękawiczki. Sobie wzięłam rękawiczki, wyciągnęłam. Pawełek też miał w kieszeni i idziemy. No, zimno, wyszło słoneczko, ale, ale chłodno. Później wam sprawdzę, ile dzisiaj było. Chyba nawet nie ma z pięciu stopni, tak coś czuję. No, a ja wzięłam wózek, bo jak będę wam sprawdzała, ile kosztują różne produkty, no to chciałam też na pewno coś tu kupię, bo są dobre ceny na warzywa i owoce. Przypuszczam, wiecie co ja przypuszczam? Przypuszczam, że mimo wszystko ceny będą takie jak w Polsce, czyli u nas zawsze było dużo taniej, w sensie do zarobków porównując. A teraz myślę, bo z kimś właśnie rozmawiałam na temat właśnie jak się zdrożały produkty i że kalafior niby kosztuje dwadzieścia złotych. No to ja mówię, no nasz kalafior tak trzy dolary, nie? No to w sumie jak dolar stoi po cztery pięćdziesiąt, no to podobnie wychodzi, tylko że u nas się więcej zarabia. A dla nas to już jest dużo, bo taki kalafior jeszcze rok temu to kosztował dwa dolary. I dużo rzeczy się, słuchajcie, pozwiększało z o co najmniej trzydzieści do czterdziestu procent. Przewietrzymy się trochę, no trudno, nie będzie źle. Mam nadzieję, że nie zachoruję, bo mogłam chociaż nauszniki wziąć. A kaptur odpięłam, bo już druga połowa marca, a tu nie za ciekawie dzisiaj.
Dobra, sprawdzamy dla Was produkty. Za funt jabłek najmniejsza cena, najniższa, bo są i po około dwa dolary. To jest dziewięćdziesiąt dziewięć centów. Winogrona dolar czterdzieści dziewięć. O, tamte cotton candy grapes. Tamte są... A te winogrona w Polsce mówi, że są bardzo drogie, ale one u nas są troszeczkę inne wyglądają. I one są po dziewięćdziesiąt dziewięć centów, a jest napisane, że są um, e, takie niby, że tęczowe. Nie tęczowe, tylko takie, mm, że smakują jak e, wata cukrowa. O. No, e, od razu Wam mówię, że to jest za funt, to jest zero przecinek czterdzieści pięć kilograma, czyli to tak dla równego e, liczenia, tak pół kilograma. Akurat mowa była o kalafiorze. Za funt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Taki kalafior często, o tu mają wagi, jest ponad funt. Wam od razu pokazuję. Gruszki za funt te dolar dwadzieścia dziewięć, te ciemniejsze dwa dwadzieścia dziewięć, te dolar dziewięćdziesiąt dziewięć. Cantaloupe, on jest w środku taki pomarańczowy, jest fajny nawet. siedemdziesiąt dziewięć centów za funt. Tu papaja, uuu, papaję bym sobie zjadła. Mm. Ale nie wiem, jak wybrać właśnie papaję, żeby była słodka. I ona będzie, będzie trochę ważyła, z siedem osiem dolarów będzie. Tutaj ktoś właśnie się pytał o marchewkę. Słuchajcie, e, cebulę. E, nie wiem, kto to wymyślił piętnaście dolarów, dolar pięćdziesiąt to jeszcze tak. Ale tu jest, e, dwa za trzy dolary, dwa pęczki. O, przepraszam, to dwa pęczki tego. E, brokuły są dolar sześćdziesiąt dziewięć za funt. Marchewka organiczna też się różni, tam jest organiczna, ona jest zawsze może tak o pięćdziesiąt centów o dolara droższa. O, marchewka z pietruszką, z nacią dolar dziewięćdziesiąt dziewięć. O, tutaj jest akurat jest napisane each, czyli za pęczek, a nie za, em, nie za funt. Selerę zawsze też kupuję. Jest, poczekajcie, ale tu się nie mogę dopatrzeć, ile ma selera. Okej, tu jest bardzo tania. Normalnie koło dwóch dolarów, tu jest dolar. Także bardzo... O, buraki się pytaliście też, proszę. Razem z nacią są trzy dolary pęczek. A luźne, nie wiem, zawsze mają luźne.
O, pietruszkę bym sobie może wzięła. Jest tutaj ta luźna, czy nie? Tu rzodkiewka. Nie eł, tylko dobre. Um, gdzie są te buraki? Tylko takie są? O nie, tutaj są luźne, zaraz wam pokażę. Tu wszystko się kształtuje, tak jak widzicie, w granicach między jeden a trzy dolary. Jakbym tak na wszystko po prostu patrzyła. Koperek dwa pięćdziesiąt. O, takie duże marchewki, takie wielkie, na wagę dziewięćdziesiąt dziewięć centów. O, buraki luźne, słuchajcie. czterdzieści dziewięć centów za funt. Ja nie wiem, co ci ludzie piszą, piętnaście dolarów. A cebula tak samo jest tania. Buraki. Nigdy takich tanich akurat nie widziałam. Może być właśnie teraz, wydaje mi się, że pewnie jest sezon. Albo w ogóle, że teraz są tańsze. Ale no, te są za trzy dolary, jak widzieliście, razem z nacią, a tamte czterdzieści dziewięć centów. Tu w ogóle w Caputo jest trochę taniej, w Walmarcie byłoby trochę drożej, ale za to kup-, e, Caputo ma spożywkę i chemiczne drożej. O, proszę, pokażę Wam ceny cebuli. Żółta organiczna, jeżeli chcecie organiczną. Dwa, dwie paczki za pięć dolarów, czyli dwie takie za pięć dolarów. Tu, y, taka trz-, żółta dolar dwadzieścia dziewięć, normalna, nieorganiczna. Organiczna biała cztery dolary, czerwona organiczna cztery dolary i ta tyle. Także ja generalnie zawsze kupuję żółtą. To jest chyba ta. Ale ja nie potrzebuję dzisiaj cebuli, ale dla Was tak sprawdzam. I na luz też można wziąć, ale jakkolwiek na to patrzycie, to nie będzie piętnaście dolarów. Tutaj jeszcze jak jestem przy okazji, to, um, ten, a jak to jest? Garlic. Pomóżcie mnie, wiecie o co chodzi. Dolar dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj następna marchewka, ja generalnie kupuję taką właśnie funt. A, tu się mieści funt i to jest dziewięćdziesiąt dziewięć centów. W wielu sklepach będziecie mieli tak po dwa, no bo ten jest tańszy, jeżeli chodzi, Joe Caputo jest tańszy sklep, jeżeli chodzi o warzywa i owoce. A jest dużo droższy, jeżeli chodzi właśnie o chemiczne i spożywcze artykuły. Papryki jeszcze tutaj te są w sumie tanie, ale już na funt to żółta trzy czterdzieści dziewięć, ta zielona ostra dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, ogólnie między trzy a cztery dolary, bo do każdej po-, e, do każdego, e, słuchajcie, produktu musicie tu dołą-, dołożyć podatek. Czyli jak idziecie do kasy, to wychodzi wam więcej. Okej, Pawełek, nie zgub mi czapki. Gdzie masz czapkę?
Pawełek był w miarę grzeczny, nie latał hulajnogą po sklepie, więc obiecałam mu loda. Tu mają takie fajne lody, sorbety. Jedna kulka dolar dziewięćdziesiąt dziewięć z podatkiem około dwa dwadzieścia. Tu usiedliśmy na spokojnie w tym nowym Caputo, który był zrobiony dosłownie, e, pół roku temu. E, wszystko jest na nowiuśko, e, mają nawet maszyny do grania, e, więc takie małe kasyno. Normalnie bar, gdzie można sobie wypić piwko, drinka. E, z tej strony nie wygląda za bardzo atrakcyjnie, ale jak się wstanie, e, to jest fajnie to nawet zrobione. E, to jest nowa koncepcja sklepu. Dajcie mi znać, czy o czymś takim słyszeliście. Ja pierwsze co słyszę, ale słyszałam, że w lepszych spożywczych takie coś w U S A występuje, że nie tylko możecie sobie usiąść i na przykład, y, wypić coś na miejscu, ale też możecie wziąć sobie winko, em, do koszyka i po prostu robić zakupy razem z tym. Wina, moi drodzy, piwo. I tutaj tak chciałam Wam pokazać, że mają również polskie piwa w całkiem dobrej cenie, czasami nawet <laughs> tańsze bądź na tym samym poziomie. Czteropak tutaj tych dużych piw, co w sklepie polskim. Okocim, żywca mają generalnie większego, e, pakowanego po dwanaście.
Mama, can we buy these?
Tutaj warkę, też taki żywiec jest, Tatra, Tatra, żubr, sześciopak.
Mama, can we, can we buy this, Mama?
Także zaraz tutaj jest deli, świeże sery.
In our place. Mama, I buy one of those. They're yummy.
Do you even like those?
Yeah.
Pretzel twists? Okay.
Yummy.
Okay, shall we go? Are you ready to go?
Yeah.
O chleb jeszcze ktoś mi się pytał chyba. Amerykański chleb, waciak. To będzie różne, naprawdę. Tutaj jest ten za trzy dziewiętnaście, ten za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Od dolara dziewięćdziesiąt dziewięć najtańszego w Walmarcie na przykład, e, do taki ten jest, e, wheat pszenny. Tutaj też często mają polskie chleby. O, tutaj bardziej wygląda na polskie. Bochenek w polskim sklepie około trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj jest kar-, kalifornijski. O, ale tu już jest polski. Taki mały bochenek dwa czterdzieści dziewięć. Także ceny jak na zarobki są przystępne, ale Amerykanie są przyzwyczajeni, że no fajne, <laughs> że płaciliśmy jeszcze mniej.
Like.
To już w ogóle było. A teraz to już po tych całych podwyżkach to już w ogóle.
Ciasta, ciasto pumpkin z dyni, jabłkowe po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj sekcja mrożonek, są również pierogi polskie, tutaj je troszeczkę widać, ale przyszłam po papier, nie toaletowy, ale ręczniki. O, przyszłam po ręczniki, ręczniki się skończyły i zauważyłam właśnie, że w Walmarcie takie ręczniki najtańsze będziecie mieli sześć rolek po na przykład siedem dolarów. Tutaj sześć rolek nie schodzi poniżej dziesięciu dolarów. Tak jak mówiłam, spożywka i chemia jest tutaj droższa. Wzięłam jeszcze mleko. Mleko było po dwa pięćdziesiąt. Wszystkiego Wam nie pokazywałam, bo po prostu już kładłam do <laughs> koszyka. Tych jabłek wzięłam. Wzięłam tam jeszcze fasolkę. Fasolka chyba była po dwa dolary za funt, zielona fasolka i parę jeszcze innych rzeczy. I za wszystko zapłaciłam sześćdziesiąt dolarów. Tu kolejna paczuszka od y, Patrycji Wiesi. Dziękuję bardzo. Naprawdę fajne rzeczy dla mnie, dla nas wszystkich, dla Pawełka. Także tego nie mogę się doczekać, jak będę używać, bo mam, mam nadzieję, że mnie również to będzie działało i że nie będę miała żadnego uczulenia i dam Wam znać. To jest z Polski. Um, zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczymy, czy ten, czy ten przedłużacz zrobi robotę. Wczoraj miałam Wam pokazać, ale zasnęłam. Także kochani, to jeszcze jest Joe Caputo i za to wszystko, tamte rzeczy, co Wam pokazywałam wczoraj i za to również dam razem sześćdziesiąt dolarów. Kupiłam krówki, te krówki były po trzy dolary plus podatek. E, czekolada była dolar czterdzieści bodajże. Goplany. Te... Y, o, poczekajcie, jak to się nazywają. Wiecie, o co chodzi, widzicie, bo nie wiem, jak to jest, żelki, nie żelki. E, dolar dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze nie chcę tutaj, znaczy nie chcę, już zjedzone jest pokazywać. Kupiłam grześki, trzy grześki były za dolar dwadzieścia. Kupiłam trochę Prince Polo i takich tam różnych. Także naprawdę mają bardzo dużo słodyczy. Te trzy rzeczy odkładam, bo e, dowiecie się później. Idę gdzieś w poniedziałek, idę na urodziny. Um, I będzie to niespodzianka dla takiej osoby, co już nie była w Polsce bardzo, bardzo, bardzo długo temu. A mam nadzieję, że zrobię jej niespodziankę. U kogo będę, z kim będę celebrowała urodziny, to dowiecie się w następnym vlogu. Tak więc, no. Także chciałam Wam pokazać te słodycze, bo chcę je ładnie opakować. I a co się dzieje w sobotę w kuchni? Słuchajcie, ten beef, corned beef wyszedł super, bardzo dobry. Odsączyłam te ziemniaczki, cebulę, selerę i inne, i inne rzeczy. I w tej wodzie, właśnie w tej wodzie, a, bo naprawdę była fajna, taka, taka mięsista, y, zrobiłam następną zupę. Miałam zamrożoną tą zupę minestroni trochę. Jej tutaj dodałam, dodałam więcej mrożonych kalafiora, mrożonego szpinaku, mrożonych marchewek i różnych innych tam warzywek i zobaczymy, co nam z tego tym razem wyjdzie. Na krokpacie. Ta zupa była zamrożona, także tutaj wrzuciłam do tego bulionu, co gotowałam, robiłam wczoraj. No i, i ten roast beef będzie na ryżu, a to będzie zupa na następny dzień. Tak więc no, obiadek następny już się robi. Alexa, play Relevant Radio from TuneIn. Zrozumiałam je czy nie? Chyba nie, albo nie jest podłączona znowu do internetu. O, jeszcze szuka, szuka. Dobra, zobaczymy, czy wyszuka.
Paul, you want to say something to Polska Mama?
Oh, no. I cut my thing a little. I was too close on the edge. Okay, sorry, guys. Pretend I'm gonna pretend that he cut his head off the whole time.
Yeah.
Yeah.
Tell David and Jacob what you did.
I make this tall movie theater, and that's the camera top.
I see the camera. So how does it work, Paul?
So you sit down, turn on the bell, just jump up and check the bell. It turns on all the movies that you just backwards.
Uh-huh. Very good. Well done.
And here's some coffee.
Coffee for me, thank you. Oh.
Spill, spill, spill.
Pokazuję, jak wyszedł ten roast beef. Dałam z ryżem i z portabellą zrobiłam jeszcze taki sos, którym ten beef oblałam. Także było pyszne, wszystkim smakowało.
Witam w niedzielę. Dzisiaj to już się tak zaspałam, jak nie wiem co. Mamy właśnie iść na rekolekcję. W zeszłym tygodniu żeśmy nie poszli, bośmy zaspali. A teraz mam dosłownie dwadzieścia minut czasu. Cały dom jeszcze śpi, oprócz Jamesa. Kuba nie chce wstać, a Kubę też bierzemy. Pawełek oczywiście zaspany, jak nie wiem co. No ale trzeba ich wygonić i idziemy. Słuchajcie, co do Was miałam mówić? <sighs> Jeszcze dzisiaj. Um, nowennę pompejańską miałam mówić. Słuchajcie, szło mi, pierwszy, szło mi bardzo dobrze pierwsze parę dni. Nie wiem, czy to się w ogóle liczy, jak nadrobię za parę dni, ale po prostu zapominam. Nie tyle, co zapominam, wynajduję sobie jakieś, szczerze mówiąc, inne rzeczy. O, to zrobię za chwilkę, o, to zrobię za ten. Wieczór się zbliża. Ja zasypiam, bądź też zasypiam przy nowennie. No i problem jest właśnie taki, że to było jedno z moich postanowień na... Kurczę, muszę podkręcić głos, bo pewno mnie nie słychać. Na, na post. Jedno z postanowień. A, no i, no i po prostu ominęłam kilka razy, w zasadzie nawet więcej chyba niż kilka razy. A, i nie wiem, nie wiem co robić. Módlcie się za mnie. Ja proszę o modlitwę ogólnie. Za moje zdrowie. Ponoć się ludzie powinni modlić za, za, za siebie. Za moje zdrowie, za, um, za to, jeżeli chcecie, żebym <laughs> nagrywała, żebym nagrywała, żebym miała siłę, bo to, to jest niby, to jest hobby, ale to czasami daje w kość tak, że, że człowiek nie chce. Czasami człowiek nie chce, a później się znowu budzi z tego momentu i mówi, okej, dobra, nagrywam. Więc czasami są takie momenty, nawet najlepszym się zdarza, nawet tym, którzy, którzy to robią dla pasji czy dlaczego. Ale słuchajcie, z wszystkich dni kusi mnie, kusi mnie diabeł. Z wszystkich dni, które, które mogłam, znaczy Akurat wybrał sobie niedzielę, bo powiem Wam, że coś mi się stało i spazm mnie wziął w dolną część, nawet nie już górną, tą co miałam problemy, tylko w dolną część kręgosłupa. Więc jak ja idę, jakbym miała kij w tyłku. Nie dosłownie, ale po prostu boli mnie, muszę iść powoli. Boli mnie, więc proszę o modlitwy za moją osobę, za moje zdrowie. Wiem, to jest niebezpieczne. Znalazłam sobie, nie mam tego szpikulca, gdzieś zgubiłam, to rozdzielam rzęsy nożyczkami. Tak więc proszę, kochani, o modlitwy. Ja już nie będę przedłużała tego vloga. Um, idziemy do kościoła, wygrzebiemy się, pewno się spóźnimy z pięć minut, ale jest ok.
Wow,
Włosów już tylko tak, tylko trochę zrobię. I dzięki bardzo. Bye.